Czy oglądając wiadomości, zastanawialiście się kiedyś, jak to w ogóle możliwe? Huragan zabierający ludzkie życia, choroba odbierająca nam bliskich, wojna niszcząca wszystko na swojej drodze. I w tym momencie w głowie pojawia się pytanie, które męczy ludzkość od tysięcy lat. Jeśli istnieje wszechmogący, wszechwiedzący i absolutnie dobry Bóg, dlaczego na to wszystko pozwala? Dziś nie będziemy dawać prostych odpowiedzi. Zamiast tego wyruszymy w samo serce tej filozoficznej burzy, znanej jako problem zła. Rozłożymy na czynniki pierwsze najmocniejsze argumenty z obu stron i obiecuję, że pod koniec tego wideo wasze spojrzenie na to odwieczne pytanie już nie będzie takie samo. Zatem zacznijmy od ustalenia zasad gry. Ten paradoks po raz pierwszy jasno sformułował już starożytny grecki filozof Epikur. Brzmi on mniej więcej tak: jeśli Bóg chce zapobiec złu, ale nie może, to znaczy, że nie jest wszechmogący. Jeśli może, ale nie chce, to znaczy, że nie jest dobry. Jeśli zarówno może, jak i chce, skąd zatem zło? A jeśli ani nie może, ani nie chce, po co go wtedy nazywać Bogiem? Właśnie z tą łamigłówką będziemy się mierzyć. Zatem, aby rozwikłać ten problem, zacznijmy od najprostszego, a zarazem kluczowego kroku. Wyobraźmy sobie, że próbujemy naprawić skomplikowany mechanizm. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie rozłożenie go na części, żeby zrozumieć, jak wszystko działa. Z problemem zła postąpimy podobnie. Nie można wrzucać wszystkiego do jednego worka. Filozofowie i teologowie zazwyczaj dzielą zło na dwa duże, całkowicie odmienne rodzaje. Pierwszy rodzaj to zło moralne. Tutaj wszystko jest dość jasne. To wszystko, co złego ludzie celowo sobie nawzajem wyrządzają. Wojny, ludobójstwa, zdrady, kłamstwa, kradzieże, okrucieństwo. Tę listę można ciągnąć w nieskończoność. Kluczowe jest tu słowo czynią. Źródłem tego zła jest ludzki wybór, nasze decyzje i działania. To zło, które ma swojego autora, człowieka. Drugi rodzaj jest jednak o wiele bardziej skomplikowany. To zło naturalne. Huragan, który zmiata z powierzchni ziemi całe miasto. Trzęsienie ziemi zabierające tysiące istnień. Dziecko rodzące się z nieuleczalną chorobą. Wirus wywołujący pandemię. To zło nie ma ludzkiego autora. Ono po prostu się dzieje. Spada na nas z zewnątrz, a my wydajemy się wobec niego bezbronni. Zrozumienie tej różnicy jest absolutnie kluczowe, ponieważ argumenty, które próbują wyjaśnić okrucieństwo jednego człowieka, kompletnie nie sprawdzają się, gdy mówimy o tsunami.
I właśnie ten podział będzie naszą mapą drogową w dalszej podróży. Dobrze, zacznijmy od zła moralnego. I tutaj pojawia się chyba najsłynniejszy i najmocniejszy argument w historii tej debaty. Nazywa się obrona wolnej woli. Jego istotę można streścić w jednej prostej myśli. Bóg ceni naszą wolność bardziej niż nasze bezpieczeństwo. Rozwińmy tę myśl. Według tej koncepcji najwyższą wartością dla Boga nie było stworzenie utopijnego świata, gdzie wszyscy są zawsze szczęśliwi, lecz stworzenie istot zdolnych do prawdziwej miłości, cnoty i sensownych relacji. A co jest głównym warunkiem tego wszystkiego? Wolny wybór. Wyobraźmy sobie przez chwilę, że Bóg stworzył świat zamieszkany przez roboty, zaprogramowane wyłącznie na czynienie dobra. Nigdy by nie kłamały, nie zdradzały i nie zadawały bólu. Brzmi nieźle, prawda? Ale ich miłość i życzliwość nie miałyby żadnej wartości. Byłyby to tylko linijki kodu. Nie można nikogo zmusić do szczerej miłości. Szczerość rodzi się tylko z wolności. Otóż prawdziwa wolność to nie tylko wybór między lodami waniliowymi a czekoladowymi. To możliwość wyboru między dobrem a złem. Jeśli nie masz realnej możliwości wyboru zła, to twój wybór dobra nie jest wyborem, lecz predestynacją. Twoje tak nic nie znaczy, jeśli nie masz prawa powiedzieć nie. W ten sposób zło moralne to nie coś, co Bóg stworzył. To straszliwa, tragiczna cena za nasz największy dar, wolną wolę. Czym jednak jest prawdziwa wolność bez realnej możliwości popełnienia zła? Zgodnie z tą koncepcją, sama możliwość czynienia złych uczynków to nieunikniona cena za świat, w którym istnieje miłość i dobro. Bóg mógłby w każdej chwili interweniować i powstrzymać złoczyńcę, ale wtedy odebrałby nam swój własny dar. Zmieniłby nas z wolnych istot w marionetki. Oczywiście od razu nasuwa się tu bardzo podchwytliwe pytanie. Dlaczego wszechmogący Bóg nie stworzyłby ludzi tak, aby zawsze, z własnej wolnej woli, wybierali wyłącznie dobro? Brzmi to logicznie. Zwolennicy tego argumentu odpowiadają jednak, że jest to logicznie niemożliwe, niczym stworzenie kwadratowego koła. Jeśli wynik wyboru jest z góry przesądzony, to znaczy, że mamy gwarancję wyboru dobra. To nie jest już wolność, lecz bardzo przekonująca iluzja. To jak tory zamaskowane pod drogę.
Możesz kręcić kierownicą, ale i tak podążasz po z góry ustalonej trasie. Prawdziwa wolność, twierdzą, wymaga prawdziwego ryzyka. A zło moralne to właśnie to ryzyko, które stało się rzeczywistością. Okej, argument o wolnej woli wydaje się całkiem sensowny, dopóki rozmawiamy o ludzkich działaniach, ale bądźmy szczerzy, ten argument całkowicie się sypie, kiedy tylko stajemy w obliczu zła naturalnego. Wolna wola nijak nie tłumaczy, dlaczego wulkan nagle się budzi i doszczętnie pali całą wioskę. Nie wyjaśnia, dlaczego tsunami porywa życie dziesiątkom tysięcy ludzi, w tym niemowlętom. I z pewnością nie wyjaśnia, dlaczego dziecko rodzi się z wyniszczającą chorobą genetyczną, przynoszącą ogromne cierpienie. Nikt tego nie wybrał. Nie ma tu ludzkiej złej woli ani intencji. To po prostu ślepa, bezlitosna siła natury. I właśnie dlatego, by próbować znaleźć sens w tego typu cierpieniu, teolodzy i filozofowie wprowadzają na scenę inny, potężny i, co tu dużo mówić, dość surowy argument. To jest koncepcja tak zwanego świata tworzącego duszę. Wyobraźmy sobie nasz świat nie jako przytulny dom, ale jako siłownię, albo nawet surowy poligon wojskowy. Według tej koncepcji głównym celem naszego istnienia na Ziemi nie jest komfort czy przyjemność, lecz rozwój duchowy i kształtowanie się osobowości. Ten świat to nie rajski kurort, lecz swego rodzaju siłownia dla duszy. Zwolennicy tej idei, tacy jak filozof John Hick, twierdzą, że trudności, wyzwania, a nawet cierpienie są niezbędnymi warunkami do naszego wzrostu. Abyśmy mogli stać się silniejsi, nauczyć się współczucia, odwagi, cierpliwości i empatii. W świecie bez bólu nie byłoby współczucia. W świecie bez zagrożeń nie byłoby odwagi. W świecie bez niesprawiedliwości nie byłoby walki o prawdę. Oznacza to, że wszystkie te straszne rzeczy, od chorób po katastrofy naturalne, to właśnie te treningi, które kształtują nasz charakter. Wyrywają nas ze strefy komfortu i zmuszają do stania się lepszymi. Tworzą warunki, w których możemy ujawnić nasze najlepsze cechy, bez wyzwań, które stawia nam zło naturalne. Zgodnie z tą teorią pozostalibyśmy jedynie infantylnymi istotami, niezdolnymi ani do empatii, ani do heroizmu. Wyobraźmy sobie świat wolny od wszelkich problemów. Nikt nigdy nie choruje, nie głoduje, nie mierzy się z żadnymi zagrożeniami, żadnych trzęsień ziemi, żadnych wirusów, żadnego bólu. W tak absolutnie bezpiecznym i sterylnym świecie po prostu zabrakłoby gruntu dla takich cech jak odwaga, miłosierdzie czy poświęcenie.
Po co być odważnym, skoro nic nam nie grozi? Po co okazywać współczucie, skoro nikt nie cierpi? W takim świecie, twierdzą zwolennicy tej koncepcji, nigdy nie stalibyśmy się tymi, którymi powinniśmy. Byłby to świat wiecznych dzieci, a nie dojrzałych osobowości. Zatem zło naturalne to nie bezsensowna okrutność, to niezbędne tło, na którym rozgrywa się dramat naszego duchowego dojrzewania. To surowe, lecz skuteczne narzędzie do formowania dusz. Zmusza nas do wzajemnej pomocy po katastrofach, do opiekowania się chorymi, do poszukiwania lekarstw i do stawania się silniejszymi w obliczu przeciwności losu. Ale i tu krytycy nie próżnują, a ich zarzuty brzmią bardzo przekonująco. Zadają proste, ale bardzo niewygodne pytanie, czy ta cena jest uzasadniona? Czyżby, aby jeden człowiek nauczył się współczucia, inny musiał przechodzić przez nieznośne cierpienie? Weźmy najbardziej skrajny przykład. Roczne dziecko, które umiera na raka. Czego ono może się nauczyć? Jakie cnoty może rozwinąć? Jego cierpienie wydaje się absolutnie bezsensowne i bezcelowe. Albo weźmy Holokaust. Czy można poważnie twierdzić, że miliony umęczonych ludzi były jedynie treningiem do kształtowania odwagi u ocalałych? Skala cierpienia w naszym świecie wydaje się wielu po prostu potwornie nieproporcjonalna do tego celu wychowawczego. Krytycy mówią, że jeśli to nawet szkoła, to jej metody są tak okrutne, że bardziej przypominają komorę tortur. Twierdzą, że dobry Bóg mógłby znaleźć bardziej humanitarne sposoby na nasze duchowe kształcenie. Dobrze. Skoro poprzednie argumenty wzbudzają zbyt wiele wątpliwości, przyjrzyjmy się innej popularnej koncepcji. Jest to tak zwana obrona większego dobra lub szerszej perspektywy. Głosi ona, że niektóre cierpienia, które wydają nam się bezsensowne i okrutne, w rzeczywistości są konieczne do osiągnięcia pewnego większego, wyższego dobra, którego obecnie po prostu nie jesteśmy w stanie pojąć. Można to porównać do sytuacji, gdy małe dziecko płacze i krzyczy, kiedy lekarz robi mu bolesny zastrzyk. Dziecko widzi tylko ból i strach w danym momencie. Nie rozumie, że ten zastrzyk uratuje je przed poważną chorobą w przyszłości. Jego perspektywa jest zbyt ograniczona. Tak samo my, zgodnie z tą teorią, widzimy jedynie drobny fragment gigantycznej, wszechświatowej mozaiki. Widzimy ból, ale nie widzimy ostatecznego celu.
Bóg natomiast, niczym mądry lekarz, widzi cały obraz i dopuszcza zło w danym momencie, ponieważ jest ono częścią pewnego wielkiego, dobroczynnego planu, który ostatecznie doprowadzi do najlepszego z możliwych rezultatów. Główny problem z tym podejściem to jego całkowita nieweryfikowalność. To tak jakby powiedzieć, bądź cierpliwy, a potem, może kiedyś, wszystko zrozumiesz. Dla kogoś, kto cierpi tu i teraz, to bardzo marne pocieszenie. Ten argument wymaga od nas nie tylko refleksji, ale wręcz ślepej wiary w to, że ten niewidzialny, wielki plan naprawdę istnieje i że jest on w istocie dobry. Krytycy porównują to do próby usprawiedliwienia działań tyrana, twierdząc, że jego okrucieństwo tak naprawdę służy jakiemuś wyższemu celowi, którego my po prostu nie dostrzegamy. To bardzo wygodna postawa, ponieważ nie sposób jej obalić. Każde, nawet najbardziej potworne zło, można zrzucić na karb niezgłębionego zamiaru. Jednak dla wielu taka odpowiedź brzmi jak uchylanie się od odpowiedzialności, jak próba zamaskowania bezsilności lub obojętności Boga za pomocą pięknych słów o wielkim dobru. To pozostawia gorzki posmak. Czyżby najlepszy z możliwych światów wymagał aż tak straszliwych składników? A co jeśli patrzymy na ten problem z zupełnie niewłaściwej perspektywy? Co jeśli samo zło wcale nie jest tym, czym nam się wydaje? W tym miejscu odwołamy się do myśli jednego z najwybitniejszych chrześcijańskich myślicieli, błogosławionego Augustyna. Zaproponował on niezwykle subtelną, choć jednocześnie złożoną koncepcję, znaną jako prywatywna teoria zła. Augustyn argumentował, że Bóg, będąc z natury absolutnie dobry, nie mógł stworzyć zła. Zło nie jest jakąś samodzielną siłą czy odrębną istotą, która przeciwstawiałaby się dobru niczym ciemność światłu w Gwiezdnych Wojnach. Wręcz przeciwnie. Według Augustyna zło to po prostu brak lub wypaczenie dobra. Łatwiej to zrozumieć na przykładach. Ciemność nie istnieje sama w sobie, jest jedynie brakiem światła. Zimno to brak ciepła. Cisza – brak dźwięku. Analogicznie według Augustyna zło to dziura w tkance istnienia. To przestrzeń, w której dobro powinno panować, ale z jakiejś przyczyny go tam zabrakło. Choroba to brak zdrowia. Nienawiść to wypaczona, skażona miłość.
Bóg stworzył wyłącznie dobro, a zło pojawia się jako jego skażenie, jako odchylenie od naturalnego porządku. To bardzo elegancka koncepcja filozoficzna. Uwalnia Boga od odpowiedzialności za istnienie zła. Jest jak idealny rzeźbiarz, który wyrzeźbił piękną statuę, ale potem pojawiły się na niej pęknięcia i odpryski. Nie stworzył on tych pęknięć, powstały one wskutek wad materiałowych. Brzmi to pięknie, ale jak wiele innych teorii, ponownie zderza się z brutalną rzeczywistością ludzkiego doświadczenia. Gdy człowiek cierpi tortury lub wyniszczającą chorobę, tak naprawdę jest mu obojętne, czy jego ból jest brakiem dobra, czy samodzielną, negatywną siłą. Ból to ból. Teoria ta dobrze sprawdza się w traktatach filozoficznych, ale może wydać się szyderstwem dla osoby przeżywającej prawdziwą tragedię. Powiedzieć jej, że jej cierpienie to jedynie zniekształcenie dobra, oznacza zdewaluowanie jej doświadczenia. Krytycy twierdzą, że teoria ta znakomicie rozwiązuje logiczną łamigłówkę, ale całkowicie ignoruje emocjonalną i egzystencjalną stronę problemu. Zmieńmy teraz perspektywę i spójrzmy na problem z zupełnie innej strony. A co, jeśli od początku źle rozumiemy samo pojęcie wszechmocy? Przywykliśmy sądzić, że wszechmocny oznacza zdolny zrobić absolutnie wszystko, co tylko zechce. Jednak wielu teologów i filozofów, na przykład Tomasz z Akwinu, twierdzi, że to nie do końca prawda. Twierdzą, że wszechmoc nie oznacza zdolności czynienia rzeczy logicznie niemożliwych. Na przykład nawet wszechmocny Bóg nie może stworzyć kwadratowego koła, ani narysować trójkąta z czterema kątami. Nie może sprawić, by dwa plus dwa równało się pięć. To nie dlatego, że jego moc jest ograniczona, ale dlatego, że jest to po prostu nonsensowny zbiór słów, logiczna sprzeczność. Otóż niektórzy myśliciele stosują tę samą zasadę do problemu zła. Możliwe, jak twierdzą, że stworzenie świata, w którym istnieją wolne istoty, ale jednocześnie gwarantuje się brak możliwości zła i cierpienia, to właśnie taki sam logiczny nonsens jak kwadratowe koło. Możliwe, że wolność i ryzyko zła są ze sobą nierozerwalnie związane ze swej natury. I Bóg, stwarzając jedno, nieuchronnie dopuścił możliwość drugiego, nie dlatego, że jest niedobry, ale dlatego, że inaczej było to logicznie niemożliwe. Istnieje też bardziej radykalny pogląd, który całkowicie wywraca tradycyjne wyobrażenia o Bogu. Jest on znany jako teologia procesu. Jej zwolennicy pytają, a co, jeśli Bóg nie jest wszechmocnym dyktatorem siedzącym na niebiańskim tronie i pociągającym za sznurki? Co, jeśli nie jest wszechmogący w klasycznym rozumieniu tego słowa?
W tym modelu Bóg jawi się nie jako absolutny kontroler, lecz raczej jako współtwórca, który ewoluuje wraz z wszechświatem. Nie stwarza świata z niczego jednym pstryknięciem palców, lecz raczej wpływa na niego, przekonuje, naprowadza, niczym kochający rodzic czy mądry nauczyciel. Nadaje kierunek ku dobru, harmonii i pięknu, ale nie jest w stanie w pełni kontrolować chaotycznych i wolnych elementów świata, włączając w to nas samych. W tej wizji świata Bóg nie tylko dopuszcza cierpienie, On cierpi razem z nami. Czuje każdy ból, każdą stratę. Nie może magicznie wszystkiego naprawić, ale nieustannie działa wewnątrz świata, aby wydobyć z tragedii dobro i skierować wszystko ku lepszemu rozwiązaniu. To bardzo niezwykłe spojrzenie, które zdejmuje z Boga zarzuty o bezczynność, ale kosztem Jego wszechmocy. A jak na to odwieczne pytanie spogląda się poza kręgiem zachodniej, judeo-chrześcijańskiej myśli? Przenieśmy się na chwilę na wschód, gdzie istnieją zupełnie inne podejścia do problemu cierpienia. Na przykład w hinduizmie, buddyzmie czy dżinizmie kluczową rolę odgrywa koncepcja karmy. W tym systemie światopoglądowym nie ma miejsca na przypadkowe czy niesprawiedliwe cierpienie. Karma to uniwersalne i bezosobowe prawo przyczyny i skutku. Wszystko, czego doświadczasz w tym życiu, zarówno dobro, jak i zło, jest bezpośrednią konsekwencją twoich czynów popełnionych w tym lub w poprzednich życiach. Jeśli cierpisz, oznacza to, że kiedyś spowodowałeś cierpienie innych. Jeśli cieszysz się szczęściem, oznacza to, że zasłużyłeś na nie swoimi dobrymi uczynkami. To podejście całkowicie rozwiązuje kwestię Boga. Tutaj nie ma kapryśnego ani bezczynnego bóstwa, którego trzeba by o coś obwiniać. Istnieje jedynie niezłomne, uniwersalne prawo sprawiedliwości. To bardzo logiczny i spójny system, ale i on ma swoje własne trudności. Może prowadzić do fatalizmu i usprawiedliwiania nierówności społecznych, bo jeśli ktoś jest biedny lub chory, oznacza to, że sam jest za to winny z powodu swojej wcześniejszej karmy. Na koniec zostaje nam jeszcze jeden argument, który, zależnie od punktu widzenia, można uznać za szczyt mądrości albo za sprytny unik od niewygodnej odpowiedzi. Mowa tu o idei niezgłębioności Bożego planu. Jego sedno jest proste. My z naszym nikłym, ograniczonym ludzkim rozumem po prostu nie jesteśmy w stanie pojąć motywów, planów, ani natury bytu nieskończonego i transcendentnego.
Próba osądzania Boga z perspektywy naszej ludzkiej logiki i moralności jest niczym mrówka, która pełznąc po płótnie Rembrandta usiłowałaby ocenić cały zamysł artysty, widząc zaledwie jedno pociągnięcie pędzla. My widzimy cierpienie i uznajemy je za bezsensowne zło. Lecz być może w olbrzymiej perspektywie wieczności to cierpienie ma sens, którego nie jesteśmy w stanie nawet sobie wyobrazić. Ten argument wzywa do pokory, mówi: zaufaj, choć nie rozumiesz. Dla wielu ludzi wierzących jest to najuczciwsza i jedyna możliwa odpowiedź. Dla sceptyków jednak brzmi to jak intelektualna kapitulacja, rezygnacja z poszukiwania racjonalnych wyjaśnień i wygodna wymówka na każdą tragedię. Przeszliśmy razem przez prawdziwy labirynt idei, wolną wolę, cierpienie jako szkołę dla duszy, najwyższe dobro, zło jako brak dobra, karmę, niepojętość Boga. I jaki z tego wniosek? Wniosek jest taki, że żaden z tych argumentów, rozpatrywany osobno, nie daje wyczerpującej i w pełni satysfakcjonującej odpowiedzi. Każda teoria rozwiązuje jedną część tej układanki, ale pozostawia ziejące luki w innej. Argument wolnej woli nie tłumaczy raka. Koncepcja siłowni dla duszy wydaje się okrutna, gdy mówimy o niemowlętach umierających z głodu. I tutaj, być może, kryje się najważniejszy zwrot akcji. A co jeśli problem zła to nie jest równanie do rozwiązania? Co jeśli to nie jest intelektualna łamigłówka, lecz egzystencjalne wyzwanie? Może to pytanie zostało nam zadane nie po to, byśmy siedzieli w fotelu i rozważali Boga, ale po to, by widząc cierpienie, wstali i coś zrobili. Może odpowiedź na pytanie, dlaczego Bóg na to pozwala, tkwi w tym, że On czeka, iż to my będziemy walczyć z tym złem, współczuciem, pomocą, miłosierdziem i miłością. Być może nasza reakcja na zło jest częścią Bożej odpowiedzi. Ostatecznie problem zła pozostaje otwarty. To wieczny dialog między wiarą a zwątpieniem, między nadzieją a rozpaczą. A to, że nie mamy prostej odpowiedzi, być może jest właśnie najważniejsze. To zmusza nas do myślenia, odczuwania i, co najważniejsze, do działania. Dziękujemy, że przeszliście z nami tę złożoną drogę. Jeśli ten film skłonił Was do refleksji, prosimy o zostawienie łapki w górę i subskrypcję kanału, aby nie przegapić naszych kolejnych analiz trudnych tematów. A teraz pytanie do Was. Który z tych argumentów wydaje Wam się najbardziej przekonujący? A może uważacie, że jedyną szczerą odpowiedzią jest nie wiem? Napiszcie swoje zdanie w komentarzach. Podyskutujmy.